Otóż w tej chwili taką koncepcją, która wyjaśnia wszystkie elementy, począwszy od tego najbardziej dramatycznego, to znaczy sam przebieg katastrofy, ale jeżeli się cofnąć do tyłu, to rozdzielenie wizyt, brak właściwej ochrony, no obniżenie tej rangi tej wizyty, także jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, do bardzo niskiego szczebla, następnie sprowadzanie samolotu przez Rosjan, mimo że sami Rosjanie inni mówili, że ten samolot trzeba odesłać, wyraźny rozkaz, żeby ten samolot sprowadzać, wydanie mu polecenia obniżania wysokości, zejścia z wysokości przelotowej, następnie polecenia schodzenia do stu metrów i wreszcie pas wolny, czyli wręcz polecenia lądowania, bo ten samolot nie lądował, ale takie polecenie od Rosjan dostał. No i wprowadzenie w błąd co do tego, czy on jest na właściwym kursie. Jesteście na kursie, na ścieżce, wiadomo, że samolot na kursie i na ścieżce nie był. No wreszcie powtarzam, sam przebieg katastrofy, rozpad samochodu, samolotu, odłamki, wygięte blachy, wszyscy zginęli. Przez ten czas było już sporo katastrof tego typu samolotów, bo jak się okazało, one są bardzo niebezpieczne i nigdzie nie było tak, żeby wszyscy zginęli. Krótko mówiąc, to wszystko razem wraz z tym, co się działo już później, to znaczy z tym blokowaniem śledztwa, może być wyjaśnione tylko przez tą jedną koncepcję, a proszę pamiętać, że ona zakłada także, że tutaj działano też przeciwko prezydentowi. A poza tym ja jako zdradę prezydenta uznaję to wszystko, co robiono w czasie jego kadencji, cały ten przemysł pogardy, całe to łajdactwo, które się tutaj wylało, a które mnie się kojarzy no, z najgorszymi momentami w polskiej historii. Tyle mogę panu w tej sprawie powiedzieć.
To w takim razie kto zamordował, a kto zdradził, panie prezesie?
Panie redaktorze, zaczekajmy. Mam nadzieję, że przyjdzie taki dzień, że w odpowiednim miejscu, to mam nadzieję, że to będzie sala sądowa, to zostanie powiedziane.
Jeśli jest inne pytanie, to bardzo proszę. Jeśli nie, to Polsat News.
Dariusz Ociepa, Polsat Wydarzenia. Panie prezesie, ja też chciałem wrócić do pana wczorajszego przemówienia. Pan mówił, że musimy walczyć o wolność, musimy walczyć o to, żeby Polska stała się w końcu państwem wolnych Polaków. Czy pana zdaniem Polska nie jest wolnym krajem, a jeśli tak, to co musiałoby się stać, żeby, żebyśmy mogli zacząć mówić o wolnej Polsce?
Polska jest w tej chwili przede wszystkim krajem, który albo nie chce, ale to wynika z jakichś nieznanych nam przesłanek, albo nie może, to jest jeszcze gorzej, ale ta pierwsza alternatywa też jest bardzo zła, prowadzić normalnej podmiotowej polityki zagranicznej, nawet w takiej sprawie jak śmierć dziewięćdziesięciu sześciu obywateli, w tym prezydenta państwa i wielu innych prominentnych przedstawicieli życia publicznego. No to przecież widać gołym okiem, że Polska obecna pod obecną władzą nie jest w stanie tego prowadzić, no czyli no nie jest wolna. No, wolne państwo na pewno by w ten sposób nie postępowało. Natomiast wewnątrz kraju mamy do czynienia z jednej strony z brakiem wolności mediów, no, o tym żeśmy już rozmawiali, z tym, że media nie wypełniają swojej demokratycznej misji, to znaczy nie są elementem kontroli władzy. To jest elementarny warunek demokracji. Jeżeli tego nie ma, to znaczy, że nie ma demokracji.